Witam bardzo serdecznie na 11. przedostatniej lekcji, w której uczę stepu amerykańskiego. Mam nadzieję, że mnie już znacie, a jeśli jesteś na moim kanale po raz pierwszy, cieszę się niezmiernie. Nazywam się Monika Rutkowska i jestem pewna, że po tych lekcjach step nie będzie dla Ciebie obojętny. Zachęcam Cię do zapoznania się z moimi poprzednimi lekcjami, do których linki znajdziesz poniżej w opisie. I w każdym odcinku nauczysz się nowych kroków i ciekawych choreografii. Dziś opowiem o osobie, której nie wolno pominąć, wspominając o wybitnych tancerzach stepujących. Był popularnym amerykańskim tancerzem stepującym w połowie XX wieku. Znany ze swojego innowacyjnego stepowania połączonego z jazzem. A mowa o Jamesie Tootsie Goldbolcie, znanym zawodowo jako Jimmy Slyde oraz jako King of Slide. Urodził się 2 października 1927 roku, a zmarł 16 maja 2008 roku. Jako chłopiec uczył się gry na skrzypcach, jednak zamiast uczyć się grać, obserwował po drugiej stronie ulicy, jak ćwiczą step gwiazdy takie jak Bill Jungle Robinson, John W. Bubble czy Charles Honi Coles. Przez to postanowił w wieku 12 lat rzucić grę na skrzypcach i zacząć uczyć się stepu pod okiem samego Browna. Ta decyzja zaowocowała rozpoczęciem występów tanecznych w latach 40. XX wieku ze wspaniałymi nazwiskami big bandów, między innymi takich jak Louis Armstrong, Barry Harris czy Duke Ellington. Przez pewien czas Jimmy Slyde mieszkał w Paryżu, gdzie w 1985 roku zagrał w spektaklu pod tytułem Black and Blue, który później został grany w Nowym Jorku na Broadwayu w 1989 roku, gdzie Jimmy Slyde również zagrał. Za ten występ został nominowany do Tony, jednak to nie jedyna nagroda, jaką otrzymał. Slyde zdobył wiele różnych nagród, takich jak między innymi nagrodę imienia Charlesa Honi Colesa w 2001 roku, czy nagrodę NEA za stepowanie w 2006 roku i wiele, wiele innych. Jimmy Slyde był znany ze swojego charakterystycznego ruchu slajdów. Jego slajdy były kluczowe dla jego muzykalności, jako pauzy, długie nuty, czy sugerowały crescendo i diminuendo. Zwykle występował jako ostatni, ponieważ pokonywał swoim talentem każdego tancerza, który z nim rywalizował.
Nagranie, które przed chwilą widzieliście, pochodzi z 1977 roku i Jimmy Slyde stepuje tu do utworu Here's That Rainy Day. Jeśli również chcecie nauczyć się slajdów, to nie traćmy czasu i zaczynajmy lekcję.
Scrape. Ruch przypominający zeskrobywanie zewnętrznej lub wewnętrznej krawędzi palców, dotykając podłogi i przesuwając stopę w bok. Draw. Przesuwanie jednej stopy po podłodze z pozycji otwartej, z dala od ciała, do pozycji zamkniętej bez przenoszenia ciężaru. Można zacząć od heela lub od stompa. Slide. To ruch jednej lub obu stóp, które ślizgają się po podłodze w dowolnym kierunku z przeniesieniem ciężaru lub bez niego i przy użyciu dowolnej części stopy. Nadszedł czas na kolejną część choreografii. Podczas robienia slajdów uważaj, aby nie nadwyrężyć sobie mięśni. Rób ten ruch ostrożnie. Pierw osłuchaj się z rytmem, nazwami kroków, a dopiero kiedy będziesz gotowy, gotowa, spróbuj powtarzać kroki razem ze mną. Draw, heel, draw, heel, scrape step, scrape step, heel, slide, chuck. Draw, heel, draw, heel, scrape step, scrape step, heel, slide, chuck. Draw, heel, draw, heel, scrape step, scrape step, heel, slide, chuck. Draw, heel, draw, heel, scrape step, scrape step, heel, slide, chuck.
Draw, heel, draw, heel, scrape, step, scrape, step, heel, slide, chuck. Draw, heel, draw, heel, scrape, step, scrape, step, heel, slide, chuck. Draw, heel, draw, heel, scrape, step, scrape, step, heel, slide, chuck. Draw, heel, draw, heel, scrape, step, scrape, step, heel, slide, chuck.
Poćwicz chwilę samodzielnie, a jeśli poczujesz się na siłach, spróbuj trochę szybciej. Dla osób, które czują się bardzo dobrze w tej choreografii, mogą spróbować jeszcze szybciej.
Tą choreografią kończymy dzisiejszą lekcję. Ćwicz rzetelnie, ponieważ już w następnym odcinku połączymy fragmenty choreografii z poprzednich lekcji w jedną całość. Wiem, że dasz radę. Zachęcam Cię do zasubskrybowania mojego kanału, jeśli oczywiście jeszcze tego nie zrobiłeś i nie zrobiłaś, oraz do zachęcenia swoich bliskich, znajomych, rodziny do stepowania razem z nami. Jeśli podobał Ci się filmik, daj łapkę w górę, a ja Ci dziś dziękuję za naszą kolejną wspólną lekcję i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!